Jaka była najgorsza rzecz, jaka cię spotkała w szkole? W szóstej klasie ktoś wysłał anonimowy list do szkoły, że mój tata mnie bije, że mama udaje, że nie widzi, że jestem zastraszona i potrzebuję pomocy. Zawołali mnie z lekcji, kazali usiąść, pytali, czy w domu wszystko dobrze, czy czuję się bezpiecznie. Nie wiedziałam, o co chodzi. Kiedy pokazali mi ten list, prawie się rozpłakałam. W domu mama była już po telefonie ze szkoły. Nic nie mówiła, tylko zapytała, czy wiem, kto mógł to zrobić. Nie wiedziałam. Jeszcze. Kilka dni później Majka, moja najlepsza przyjaciółka, zostawiła odblokowany telefon na ławce. Weszłam przypadkiem w jej czat z Olą i przeczytałam, że to ona napisała ten list. Że zrobiła to, bo chciała sprawdzić, co się stanie, że to miał być żart. Nie wierzyłam. Pokazałam to mamie. Przeczytała w milczeniu, zrobiła zdjęcia ekranu i powiedziała: dobrze, składamy zawiadomienie. Zgłosiliśmy zniesławienie, składanie fałszywego zawiadomienia, próbę wywołania interwencji służb. Majka i jej rodzice byli wezwani do sądu dla nieletnich. Mama nie odpuściła. Mówiła, że nie chodzi tylko o mnie, że nie można udawać, że to nic. Wzięliśmy najlepszych prawników do tych rozpraw. Mai już później nie widziałam w szkole. Podobno wysłali ją do poprawczaka, ale mama mi nie chciała powiedzieć. Mówiła, że to nie moja.